Siema, z tej strony Pidzam, a dzisiaj przechodzimy w końcu do craftingu, który będzie bardziej wycelowany, bardziej będziemy szukali jakichś odpowiednich modów. Ten crafting oczywiście również będzie droższy, ale będzie to już crafting bardzo deterministyczny. Ale przed rozpoczęciem zapraszam do zostawienia subskrypcji, podbijania materiału oraz oczywiście zapraszam na Kika, na którym teraz na pewno będzie więcej streamów niż na Twitchu, ale Twitch również oczywiście z nami zostaje. Dzisiaj przejdziemy do craftingu amuletu. Nie wiem w sumie dlaczego tak wybrałem. Pomyślałem, że na pierwszy rzut może być. Wtedy sobie wymierzymy dokładnie w amulet typowo pod casterów z cast speedem, spell damage'em, plusami do gemów, spiritem i chyba czymś jeszcze, czego już w tym momencie nie pamiętam, ale zaraz przejdziemy sobie już do gry i tutaj zobaczycie, jak to wygląda. Od razu ostrzegam, ten crafting aktualnie może nie być na zarobek, w takim sensie, że nie zarobimy z niego nie wiadomo ile, bo ludzie zaczęli już craftować dużo tymi sposobami, ale wykorzystamy ten specyficzny crafting jako wytłumaczenie całego procesu i dlaczego dzieją się odpowiednie rzeczy w odpowiednich miejscach i co tak naprawdę to wywołuje. Więc nie traktujcie tego jako crafting pod zarobek, bo raczej to będziemy albo na zero z materiałami, albo na delikatnym, ale to delikatnym plusie. Bardziej chodzi o cały proces, o całe wszystko, co będzie się tutaj działo. Przy okazji też pokażę Wam Craft of Exile, na którym możecie pobawić się bez używania currency, co pozwoli Wam na test różnego rodzaju, czy dobrze myślicie, jak coś zrobicie, że coś się wydarzy, a jeżeli coś się źle wydarzy, to przynajmniej nie stracicie na tym żadnego currency. Więc zapraszam już do gry. Znajdujemy się w grze i teraz słuchajcie, mam nadzieję, że gdzieś tutaj z boku pojawi się teraz tablica taka, panie Wilku, najlepiej tutaj pomiędzy tymi dwoma oknami, na szarym tle, prześwitującym, pokazującym, ile currency na to wydamy, żebyśmy mieli tą świadomość, ile currency będzie tutaj wrzucone w ten sam crafting. I wiadomo, jeżeli byśmy zaczęli craftować na samym początku ligi, to te ceny byłyby tak przestrzelone, że na każdym crafcie zarabialibyśmy pewnie po 20 parę divine'ów. Zresztą znam ludzi, którzy na amuletach zarabiali naprawdę, ale to naprawdę sporo. No to ja mówię, w tym momencie już to jest dość popularna wiedza. Nawet widziałem, że chyba Palestron wrzucił ostatnio, Kapitan Lansa, przepraszam, który wrzuca różnego rodzaju crafty, również wrzucił amulety i polecam w ogóle do niego zajrzeć, bo on również bardzo fajnie to tłumaczy różne podejścia, ale my weźmiemy jeszcze inne podejście niż on miał i stworzymy trochę inny amulet. Będzie to na pewno tańsze niż to, co on robi, ale nie będzie miało tych wszystkich rzeczy, które mają jego amulety. Brzmi trochę skomplikowanie, ja wiem, ale ten nasz amulet będzie również zajebisty na bardzo dużą ilość buildów, na bardzo dużą ilość casterów i tak naprawdę im wcześniej na lidze byśmy go robili, tym więcej byśmy z niego zarabiali. Tak jak mówię, w tym momencie ta wiedza już staje się dość popularna, ale pamiętajcie, jeżeli zapamiętacie, że istnieje ten film, niczego nie znerfią na następnej lidze, to ludzie o tym zapomną, <laughs> że tak to się robiło. Tak jest co ligę, ludzie zapamiętają, że istnieje takie coś jak crafting, kupują znowu itemy z rynku, zamiast brać je po prostu od ludzi. I to zawsze mnie po prostu rozwala, że tak się dzieje, że co kolejną ligę to po prostu ludzie zapominają, że jest crafting i wszystko skupują z rynku. I to jest ten moment, że jeśli zapamiętacie, że był taki film, wrócicie do niego na początku następnej ligi, jeśli nie znajdziecie tego currency, to macie gotowy przepis na grube ilości divine'ów. Przejdźmy już do tego. Mam nadzieję, że Wilku, tak jak mówiłem, wstawisz dziś tutaj ładną tablicę, będziemy wszystko widzieli. Naszym celem będzie amulet w tym stylu. Poprosimy tutaj o zbliżenie. Spell Damage, Spirit, plusy do all spell skill gemów, Critical Damage bonus, Cast Speed oraz życie. Życie jest tak naprawdę linią losową. Nie wiem, co nam tutaj wyjdzie. Tu mogą być różnego rodzaju rzeczy, może być Energy Shield. No tutaj jest generalnie dużo rzeczy, które możemy odkryć. Akurat w tym amulecie trafiło się życie. Ten amulet jest warty... Może możemy to sprawdzić. Oczywiście im lepsza baza byłaby tego amuletu, tym również byłby droższy. Jest jeden za 35 divine'ów. Nie sądzę, że za tyle by to poszło. Jeżeli ten amulet poszedłby za, nie wiem, 10-15 divów, to byłoby zajebiście, ale jeżeli obniżymy to życie pewnie do jakichś 50, tych amuletów już będzie sporo, już po 20 divine'ów. No tutaj generalnie ciężko będzie powiedzieć, ile on kosztuje. Powiedzmy, że w najgorszym przypadku kosztował on 12 divine'ów. Zobaczymy oczywiście, co nam zaraz chwilę wyjdzie. Żeby stworzyć ten amulet, będziemy musieli kupić specyficzną bazę. Ta baza musi być niebieska. Oczywiście możemy sami ją spróbować trafić za pomocą tego, co mówiliśmy w ostatnim odcinku, czyli zbieramy wszystkie amulety, które nam dropią i walimy je Perfect Transmutem i Perfect Augiem. Jeżeli wezmę nam te dwa mody, w tym momencie na rynku te amulety kosztują 4 divine. Ja tego kupiłem za 2, ten już kosztował mnie 4, ale robię to typowo pod to, żeby po prostu zrobić z tego content. Więc cena, a przepraszam, za niego dałem 3, a teraz już kosztują 4, bo sprawdzałem to jeszcze przed nagrywaniem filmu. Czyli nasz koszt już na pewno to 3 divine za samą bazę, ale to również jest patent dla Was. Możecie zbierać divine, walić je transmutami, augami, a potem wrzucać je w stash po jednym divine na przykład. Jeżeli będziecie mieli któryś amulet spam, a nawet nie musicie znać modów, połączenia tych modów, to automatycznie wiecie, że ten jeden amulet jest warty więcej. Więc <laughs> nie tylko w tym momencie uczymy się tego, że możemy craftować dany przedmiot, ale że zbieranie samych baz, strzelanie transmutami oraz augami może być lukratywną rzeczą do roboty i polecam wam się tym pobawić, bo nie wydajemy na to prawie nic, a mogą być chore zwroty. I pewnie w większości przypadków więcej byśmy zarobili, jakbyśmy walili transmutami i augami w amulety i je po prostu takie sprzedawali. No ale to nie jest nasz dzisiaj cel, dzisiaj mówimy o craftingu. Słuchajcie, Czyli tak. <laughs> Nasz koszt początkowy to są 3 Divine. Czemu akurat wybieramy Spirit oraz Increase Cast Speeda? Słuchajcie, wybieramy go dlatego, że Spirit nie ma żadnego tagu. Tak jak wcześniej rozmawialiśmy w poprzednim filmie o tagach, tak Spirit nie ma żadnego tagu, czyli z niczym zupełnie się nie łączy. Jeżeli spojrzymy na Cast Speed, ma on tagi Caster oraz Speed. I w tym przypadku na samym pierwszym punkcie będziemy używali Omen of Homogenizing Coronation, czy jakkolwiek on się nazywa, który daje nam to, że Regal Orb, którego użyjemy, da nam mod z puli modów z naszego amuletu. Czyli jeżeli tu używamy Caster, ten mod ma tagi Caster oraz Speed, to Regal musi dodać tam Caster albo Speed. Nie ma żadnej innej opcji, bo Spirit nie ma żadnych tagów. Jedyną rzeczą, którą można nam dodać, będzie Increase Spell Damage. Trochę nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale nawet jakbyśmy spojrzeli tutaj i zaczęlibyśmy to testować, co właśnie możemy robić za pomocą Craft of Exile, bo to jest dokładne odzwierciedlenie tego amuletu, który posiadam. Użyjemy tutaj Omena, Homogenizing, użyjemy tutaj Perfect Regala, to zawsze będzie wchodził nam Spell Damage. I możemy sobie w niego poklikać. Znowu jest Spell Damage i znowu, znowu i znowu. Więc nie ma tutaj żadnego innego outcome'u. Jedyna opcja, jaką możemy sobie dostać, to będzie Increase Spell Damage. I to właśnie dlatego, że ma te tagi, nie możemy trafić nic innego, resistów ani niczego podobnego, no bo tagi za pomocą właśnie tego omena będą wybierane przez tego omena. I ten omen wybierze sobie caster i doda nam Increase Spell Damage. Jak sobie klikniemy go prawym, damy sobie Perfect Regala. Możemy jeszcze sprawdzić, w jakiej one są cenie, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, po ile były skupywane. To kosztuje 8 egzaltów. Perfect Regal kosztuje egzaltów 15. Więc dodając w tym momencie dostaniemy Increase Spell Damage. Akurat się trafiało, że będzie tieru pierwszego. Spoko, jak najbardziej dobrze to wygląda. I to był tak naprawdę nasz pierwszy krok. Następnym krokiem będzie używanie Perfect Exalt Orbów oraz dwóch omenów. Po pierwsze, omen, który doda nam, tak jakbyśmy użyli danego Exalta dwukrotnie. Czyli zamiast zużywać dwa Perfect Exalty, które są bardzo drogie, zaraz zobaczymy ich cenę, tak naprawdę zużyjemy tylko jeden. Dodatkowo używamy Dextrala, który wymusi na tym przedmiocie to, żeby Wylosowały się plusy do gemów oraz Critical Strike bonus damage. Jak zobaczymy sobie na Craft of Exile, jak to generalnie wygląda, albo zobaczymy sobie najpierw tutaj. Czyli tak, nie może nam się trafić żaden prefiks, z tego powodu, że używamy jednego z omenów, który anuluje nam możliwość dodania tutaj prefiksu. Dodane mogą być tylko i wyłącznie sufiksy. Jak zobaczymy sobie na tagi, które posiadamy w tym momencie, mamy tak, Spirit bez tagów, Damage Caster ze spell damage'u, Caster Speed z cast speeda i jedyne rzeczy, jakie mogą być dodane, to będzie plusy do gemów, czyli plus 3, bo używamy perfekta, a on wymusi na tym, żeby to było plus 3. I dodatkowo będzie to critical damage bonus, gdyż posiadamy tag damage. Nie ma opcji, żeby trafiło się co innego. To są jedyne dwa outcomy, które możemy tutaj uzyskać. I teraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście sprawdzimy jeszcze ceny, żeby Wilku mógł zaktualizować ceny na ekranie, żebyśmy dokładnie wiedzieli, ile na to wydaliśmy. Czyli tutaj mamy 328 egzaltów, dość drogi orb, ale to dlatego, że po prostu jest dobry. Tutaj mamy 4 egzalciki i tutaj egzaltów będą około 2. Mam nadzieję, że tutaj podliczenia cały czas są robione, więc teraz tak, klikamy jeden omen, klikamy drugi omen i klikamy w naszego Perfect Exalt Orba. Jedyne rzeczy, jakie wiemy, że wyjdą na tablicy, to jest tylko i wyłącznie crit damage oraz plusy do all skilli. Jeżeli byście chcieli się tego upewnić, to wracamy sobie na Craft of Exile oczywiście, klikamy sobie w omeny, szukamy omenów, które tak naprawdę nas interesują. Myślałem, że się pomyliłem w omenach. To będzie Dexteral i będzie oczywiście Excavation, a do tego będzie Perfect Exalt. Jedyne opcje, które tutaj będą, to plusy do gemów oraz damage crit bonus. Mój błąd. A, oczywiście, zapomniałem jeszcze o jednym omenie. Dobrze, to nie zrobiłem. I to jest właśnie przykład tego, żeby na pewno sprawdzać, czy wszystko dobrze zrobiliśmy, bo zapomniałem o jednym bardzo ważnym omenie. Ale dobrze, że to się wydarzyło na filmie. I będzie to Omen of Homogenizing Excavation. Pomyliło mi się wcześniej z Sanctification, nieważne. Który kosztuje 111 egzaltów i za pomocą jego to właśnie on będzie wybierał nam te mody. Przepraszam tutaj za pomyłeczkę, ale no, zdarza się wszystkim tak naprawdę. Jeżeli <laughs> dodamy jednak te trzy omeny, nie dwa, i zrobimy to również tutaj, to tak naprawdę jedynym outcome'em, który będzie właśnie do plus 3 oraz critical damage bonus. Nie ma tutaj innej opcji. Może różnić się tylko i wyłącznie tierami, jeśli chodzi o crit multi, czyli o crit bonus PoE 2, ale nie ma tu innej opcji, żeby wydarzyło się cokolwiek innego. Więc na pewno wiemy, że z tej kombinacji omenów, z Perfect Exalta musi wejść tutaj plus 3 oraz crit bonus.
I to właśnie się wydarzyło. Więc zostaliśmy bardzo ładnie, same tier pierwsze, bardzo ładnie wygląda ten amulet. Naszym ostatnim krokiem tak naprawdę przy tym amulecie, jeżeli miałbym takie te jedynki i chciałbym już na pewno, żeby ten amulet był perfekcyjny, to zapewne użyłbym lepszego collarbone'a, ale niestety collarbone najwyższe kosztują 4 divine. Nie, <laughs> nie będziemy tego używać. Gdybyśmy coś popsuli, chcielibyśmy to naprawić, to mamy jeszcze Omen of Light, który będzie kosztował nas 360. Czyli lepiej byłoby pewnie, no może nie lepiej, bo tamten da nam wyższe tiery, ale załóżmy, że nie chcemy wydać tyle currency. Już w tym momencie zapewne byśmy tutaj coś zarobili z tego, ale tak jak mówiłem też wcześniej, chodzi o to, żebyśmy dowiedzieli się, jak wyglądają te kroki craftingowe i dlaczego dzieją się niektóre rzeczy. Co oczywiście użyjemy sobie tutaj collarbone'a normalnego, damy sobie Omen of the Echo i pójdziemy tak naprawdę sprawdzić, co nam się wylosuje. Nie wiem, co będzie dobre. Życie, Energy Shield, flatowy Energy Shield, procentowy, cokolwiek w tą stronę, cokolwiek, co może dać nam po prostu większą wartość tego amuletu, albo co potrzebujemy naszego buildu. Zobaczmy, co wyjdzie. Energy Shield to jest 76 maksimum. Możemy od razu sprawdzić, jak to wygląda na stronie. 76 maksimum jest to tier drugi, co nie wydaje się najgorsze. I raczej bym to brał, ale pod content sobie klikniemy, czemu by nie. Deflection rating, dość ciekawe. Tego tutaj nie będziemy widzieli, bo to będzie zapewne tylko i wyłącznie do uzyskania tutaj, czyli tylko i wyłącznie jakby z modów, które możemy odkryć. I teraz pytanie, no inne wyglądają średnio, ten evasion rating jest dość niski. Weźmiemy to deflection rating, zobaczymy, czy w ogóle one są w cenie, bo być może są jacyś casterzy, którzy grają pod evasion rating i być może to będzie naprawdę dobry mod. Nie mam zielonego pojęcia, bo nie grałem takim casterem, ale jest to również jakaś nauka dla mnie oczywiście. I zobaczymy, jak to wygląda. Nie ma żadnego takiego na rynku. Z żadnym tierem. W ogóle nie ma takich na rynku. I to jest pytanie. <laughs> Ile możemy nim zarobić? To jest duży znak zapytania. Postaram się Wam napisać w komentarzach, za ile poszedł. Ja go wystawię na razie, jest, nie wiem, za dwie dychy.
Bo sama baza bez tego deflection kosztowałaby koło dyszki. Nie wiem, jak to wygląda teraz tutaj w rozrysunku wilkowym i ile to by jest warte, ile już na to wydaliśmy. Ale ja to sobie za dwie dychy i dam wam znać, czy poszło w komentarzach, jeśli oczywiście pójdzie. Może jest więcej nawet warte, jakby nie mam zielonego pojęcia. Ten też wystawimy za dwie dychy, mniej więcej podobnie na nie wydałem. Więc w tym momencie nie wiem, ile tutaj <laughs> tej jest tego currency, które zostało wydane. Wydaje mi się, że koło dyszki, może nawet mniej, bo tutaj używam jednak mniej tych Perfect Exalt Orbów, tak jak to robił Lansa, i ten crafting jest dużo, dużo tańszy. Przez to również cena amuletów będzie tańsza, ale jeśli byśmy mieli tutaj bazę, nie wiem, na Spiryta, to na pewno byłoby dużo, ale to dużo drożej. No ale tak to wygląda, tak wygląda ten crafting. Nie jest on jakiś mega trudny, wystarczy pamiętać o krokach, czego ja osobiście sam nie zapamiętałem, ale właśnie po to mamy Craft of Exile, żeby sprawdzać sobie takie rzeczy, przyglądać je i nawet jeśli nie jesteśmy pewni jakiegoś kroku, to zrobić sobie go w właśnie tym craftingu. Ja może jeszcze bym wam szybko pokazał tylko, jak się tutaj dostać. Gdy wejdziemy na stronę, mam taki coś jak emulator. Gdy klikniemy w ten emulator, oczywiście w PoE 2, nie wiem, czy bym przeklikał na PoE 1, to możemy tutaj zrobić Create New Item. Wtedy wybieramy sobie item, który tworzymy. W naszym przypadku były to jewelry. Baza nie do końca ma znaczenie oprócz jednej bazy, czyli oprócz tej bazy, albo tych baz, które mają zmianę ilość sufiksów i prefiksów. Dajemy proceed i w tym momencie możemy zaznaczyć sobie wszystkie rzeczy, które by nam się żywnie podobały. I to było na tyle. To był pierwszy z takich craftingów targetowalnych, tych, które rzeczywiście byśmy chcieli już bez losowości jakiejś, wiadomo, że jest losowość w postaci tierów czy unveilowania tych modów, ale to już jest taki crafting, który mamy centralnie wymierzony to, co byśmy chcieli. I pytanie do Was, co byście chcieli zobaczyć następne? Jaki przedmiot? Ja mam kilka przedmiotów w głowie, kilka pokazywał Lansa, ale zrobimy to sobie po polsku, po polskiej sile. Będę się wam starał to tłumaczyć, dlaczego niektóre mody są wybierane, a niektóre nie. I to było na tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Mam nadzieję, że czegoś nowego się nauczyliście. Były pytania w ogóle o dywany. O ten dywan, który jest tutaj, bo to jest dywan. Wait, to też jest dywan. To tak przy okazji mała autoreklama. Ja generalnie szyję dywany w wolnym czasie. Łysy, what the fuck. I na przykład teraz mam takie coś na warsztacie, co już mam w sumie do wysyłki. I takie coś mam też na warsztacie, co mam do wysyłki. Jak ktoś byłby zainteresowany, zapraszam na Discorda. Coś się możemy dogadać. Wiecie, o co chodzi. Mówi do was Pidzam. Nara.